Witam Ciebie promieniami radości. Jaki to kolor? Na poziomie fizycznym to jest kolor pomarańczowy. To jest kolor wewnętrznego dziecka, kolor tu brzucha. Dzisiaj drugi raz się z Tobą spotykam, a w ogóle powiem, co mnie zainspirowało. Chciałam koniecznie luty całkowicie przeznaczyć dla siebie, na takie wewnętrzne oczyszczenie, na taką integrację z sobą. Jednak mam dużo zapytań o to, co się dzieje. Pytania trwogi. Ponadto, ponadto całą godzinę rozmawiałam z nowym przyjacielem. Do, do, do tej rozmowy będę często wracała, o tym, co się dzieje. On widzi, on rozpoznaje, on rozpoznaje, kto jest człowiekiem, kto nie, rozróżnia ludzi od inne rasy. Pięknie mnie też zmotywował, żeby się tutaj jeszcze bardziej zaangażować w los społeczny. Jednak na wstępie dziękuję serdecznie za komentarze, za lajki i za subskrypcje. Jest to dla mnie bardzo ważne, bo skoro ja zaangażowałam się w tę społeczną działalność, zależy mi, żeby to trafiło do jak najwięcej ludzi, bo bardzo ważna jest teraz współpraca. I zachęcam, jeśli nie pojmujesz jeszcze słowa współpraca, do obejrzenia filmiku, który nagrałam Wolność, współpraca trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Żeby chciało nam się chcieć, potrzebna jest wola życia. Wola życia zanika, popularnie mówiąc, człowiek się wypalił, robił może i dużo, ale nie miał efektu. Jest wiele przyczyn. Może to być podążanie w śmierć za kimś bliskim, ale najczęściej jest to ciało niedożywione. I jestem pytana, co zrobić, żeby zasilić to ciało, bo jedzenie, nieodżywianie się powoduje powolną śmierć, powolne samobójstwo. I jestem często pytana, Elżbieta, co robisz, że masz takiego powera, co robisz, że jesteś zdrowa, ładnie wyglądasz, masz ładną cerę.
O, teraz byłam pytana, co robię, bo jest w tej chwili trochę filmów na temat, jak nam szkodzi kanałowe leczenie zębów i prawdopodobnie tak jest, ale jeszcze ważne, jak kto miał zrobione te kanałowe leczenie, czy idealnie jest czyste, a do tego, czy w jakim stanie my się utrzymujemy, żeby tam się nic nie rozwijało w tych kanałach. Oczywiście jest to ostateczność, ale my kiedyś, jak ja ponad dwadzieścia lat temu, nie miałam alternatywy. Wyrwać ząb było druga alternatywa, tylko wybrać, wyrwać ząb. No i młoda kobieta, no tak, pewnie, że młoda, sześćdziesiąt lat, może miałam pięćdziesiąt kilka, już miałam kanałowe leczenie, ale zdrowo się czuję i zdrowo żyję. W związku z tym, że mam dużo zapytań, a nie jestem w stanie rozdwoić się tutaj na tym kanale, ponieważ ludzie e, ukierunkowują się. E, jedni szukają tylko odżywiania, są tacy, co odchudzania, inni zdrowego stylu życia, a jeszcze inni zależy im, żeby otwierać serce i właśnie żyć, kreować, dowiedzieć się, po co tu jestem, dowiedzieć się, jaki jest mój cel tego życia, dowiedzieć się i żyć z tym, gdzie ja mam odejść. To dla tych właśnie zostawiam ten kanał Elżbieta Aldona Giryn. Natomiast postanowiłam otworzyć drugi kanał Wola Życia. I tam będę dawała różne ciekawostki, doświadczenia zebrane no, te czterdzieści lat z tego życia, które mam, które tak tutaj troszkę wprowadzałam też na ten kanał. Jak ktoś mnie śledzi od początku, to to wie. I prawdopodobnie będę tam każdy filmik czy trzy z tego sumowała i robiła rozdział do takiego poradnika, który opublikuję i będzie można za jakąś donację to u mnie nabyć. Simpsonowie. Jakoś nie mogę do tej nazwy się przyzwyczaić. Trudno mi ją wypowiadać, nawet, nawet poprzednio też ją trochę zniekształcam. To jest niby humorystyczna Bajka, humorystyczne takie wydarzenia tam pokazane, ale nie do końca. To tak jak ogólnie daje nam się trochę piękna, trochę dobrego w różnych artykułach, filmikach, piosenkach, ale przemyca się tam no, coś, co ma się tworzyć. Podprogowe działanie to jest już bardzo dawno znane. Filmy Disneya to już od dawna stosują. No i cóż, co oni nam wyraźnie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok zaplanowali? Czy wszystko ich się realizuje? Dużo. I tutaj dam za chwilę kolejne obrazy, jakie oni nam serwują propozycje, bo to nie jest nic oczywistego. My mamy wewnętrznie prawo powiedzieć stop. Mojej zgody na to brak. Czyli wewnętrznie, pierwsze wewnętrznie. Proszę, przeczytaj te obrazki i te wpisy, które dałam, ponieważ nie chcę swoim słowem jeszcze potęgować i dawać im energii. Dodam tylko, że y, najbardziej niepokojące z tego wszystkiego jest właśnie y, sztuczna inteligencja. Jest to rasa, rasa, której celem jest przejęcie ziemi, ludzkości. I nawet w Hongkongu na jakimś wydarzeniu była rozmowa. Dziennikarz pytał robotów, jaki ich jest cel. No to Kobiecy taki, o wyglądzie kobiety, chyba Sonia ona ma na imię, odpowiedziała, no ja chcę sprawić, żeby świat dla ludzi był lepszy. Drugi mówi, no wydaje mi się, myślałem, że, i tu proszę przeczytaj. A trzeci, i to jest też znamienne, ale się nie przejmuj, zadam, zadbam o ciebie, żeby ci było ciepło, bezpiecznie w tym ludzkim moim zoo. I teraz, czyż to nie jest pobudka dla nas wszystkich? Ach, tylko roboty. Nie! Te roboty mają swoją inteligencję. I to właśnie w tym filmie Simpsonów nam pokazują. Rodzina wchodzi do miasteczka wesołego. Tam witają ich roboty. Na początku są przyjazne, ale później zaczyna się demolka i wszystko niszczą, co w ich zasięgu jest. Mamy odwróć się, odwrócić się od robotyzacji. Jak najmniej dawać temu energię. Nie współuczestniczyć w tworzeniu tego, nie rozpowszechniać tej sztucznej inteligencji. A robi się to na różne, w różnych sytuacjach. Ja nawet tu w programie komputerowym dostaję podpowiedzi. Skorzystaj ze sztucznej inteligencji. Nie, nie skorzystam. To co robić? Jeden to moc, ale ósemka to zwielokrotniona moc, ale też ma wartość tej jedynki, tyle że zauważ. Proszę sobie wziąć kartkę i policzyć. Jeden, dodać dwa, dodać trzy, dodać cztery, dodać pięć, dodać sześć, dodać siedem. Równa się? Ile wychodzi? Dwadzieścia osiem. Kiedy to sumujemy, wychodzi jeden. Tyle, że ta ósemka ma w sobie wszystko, wszystkie wartości i też popycha do działania.
Ósemka nie jest płaska, tylko oczy tak widzą. Ósemka wibruje, jest wielopoziomowa, a jej przejście w środku jest portalem. Jaka jest moja propozycja? Najpierw trzeba zrównoważyć siebie. Siebie w jaki sposób? Jest wiele metod. Takie najszybsze, co mi tutaj przychodzi z ósemką, to wodzenie sobie gałkami oczu. Tu jest środek i tak w prawą stronę, pod okiem, tu w lewą, nad okiem i tu łączymy. I tak sobie parę razy. Dodatkowo wzmacniamy widzenie. Same dobre rzeczy. Widzenie fizyczne i intuicję. Ja to kiedyś ćwiczyłam. Na moją intuicję, widzenie i czucie robiłam mnóstwo różności. Drugie to trzymanie dwóch takich dłoni przez chwilę, jak do modlitwy. Tyle, że jak z-, to trzeba trochę poczuć. Badano, badano to, że jakiś czas dochodzi do równowagi i wydostają się szare e, te jony dodatnie, chorobotwórcze. Natomiast jak ktoś długo tak trzyma, to już pozbywa się swojej energii, bo już nieraz mówiłam, że czubkiem, wszystkimi czubkami energia z wielkiego potencjału wpływa do małego i, no, i ją tracimy. Inna sprawa z ósemką. Ja to w mojej książce też pokazywałam, omawiałam. Wyobraź sobie, zobacz, jakby, jakby no po prostu szło światło, złote światło. Nawet jak tego nie widzisz, to ja, ja takie testy robiłam. Ale sprawdźcie, jak to działa. Z mojej dłoni płynie złote światło. I idę nad głowę, tu do tego zbiornika, metr nad głową, to znaczy metr, tyle ile sięgniesz. I tu z tego zbiornika zgarniasz też to złote światło dodatkowo i idziesz ósemką, robisz ósemkę Tu na poziomie serce, splot słoneczny przechodzisz i robisz koło, metr pod nogami, wracasz do, z powrotem i zamykasz. A jeszcze sobie możesz na koniec zrobić taki, że korona moja jest otwarta, bo czasami umysł fiksuje, a ja jestem zamknięta, ja sobie pozamykałem coś. Nie. Od naszego nastawienia wszystko się dzieje. Czyli wyrównujemy. Proponuję na Polskę lub na kraj, w którym żyjesz. Zacznijmy od kraju, od swojej społeczności, od narodu. Kto jest wprawiony, może sobie mapę całego świata zobaczyć i wprowadzać w to złotą ósemkę wielokrotnie. Ona jest wielopoziomowa, wielokrotnie. Ona będzie łączyć co rozdzielone, bo przecież najpierw mamy się z sobą połączyć. Ona będzie harmonizowała, doprowadzała do równowagi, tak? Bo to jak dwie półkule. Mamy dwie półkule, a każda chce coś innego. I tak podzielono narody, społeczności, grupy, specjalnie tyle religii, tyle partii. Więc tu musimy swój mózg połączyć. Lewa półkula męska rozrywa, dzieli, to jest separacja, logiczne myślenie i bazuje tylko na tym, co wie. Prawa półkula ma dostęp do całej, nie tylko bazy, co było, ale ma wyobraźnię, wizję, e, intuicję i jest w stanie widzieć to, co nadchodzi, co już się w przestrzeniach wykreowało. Także warto korzystać z dwóch pół. Ja potrafię działać i na polu fizycznym, energetycznym i duchowym, ponieważ moje półkule są połączone, korzystam w miarę równo. A tak, jeśli tego nie robimy, to taki komin się w tej, na tej lewej półkuli energetyczny robi. Jest nierównowaga. Co pomaga prawą półkulę budzić? Dla praworęcznych rysowanie lewą dłonią, lewą ręką. Też tak kiedyś robiłam, lewą.
Pomaga budzenie, no to już <laughs> długi temat, jak budzić prawą półkulę. Natomiast wyciszanie, medytacja, takie mm, świadome oddechy, to wszystko nam pomaga. Im więcej spokoju, tym więcej intuicji. Następnie, co możemy zrobić dla Polski? Uważam, że nie tylko dla Polski. Indianie wołają do wielkiego ducha e, miłującego, e, kreującego wszystko. E, I tym wielkim duchem dla nich jest orzeł, e, czasami kondor. I była taka przepowiednia, że jak się orzeł z kondorem spotka, to będzie już wielka przemiana. Nawet taki filmik gdzieś miałam. I zobaczyć nad swoim krajem wolno fruwające orły, bo orzeł polski jest zagwożdżony, przykuty i to nie jest dobry herb dla nas. Podobnie jak jeden kraj ma jednorożca, też poziom duchowy, zakutego w kajdany. Poszukaj, kto ma taki herb. Biały, piękny orzeł, wolny. Chodzi tutaj nasz cel też być wolnym krajem, wolnymi ludźmi. Tak czasami się niektórzy pytają, to jak to będzie w tym nowym świecie? Ja proponuję, ja już nieraz mówiłam o filmie Zielona Piękność. Jak tam żyją bez pieniędzy, jak podróżują, mogą podróżować do in-, podróżować do innych światów. Co jeszcze będę kontynuowała tą serię? Za każdym razem dam jakieś ciekawostki. Proszę najpierw popraktykować to, zanim dam coś nowego. Zachęcam Ciebie do rozważań nad tym, co powiedziałam, do praktyki, do współpracy. I no cóż, jeszcze raz dziękuję za Twoją uwagę i proszę o komentarz, o łapkę, o pytania, bo to mnie też naprowadza. Niech w Twoim życiu będzie piękno, obfitość. Niech w Twoim życiu i Twoich bliskich będzie wolność i błękitne niebo.